Witajcie najdrożsi, witajcie moi mili po Grand Prix Monaco, czyli koronie królowej albo królow-, królewskim torze, jeżeli mogę tak powiedzieć, Formuły jeden. Jest to jeden z moich ulubionych wyścigów i zawsze dostarcza, choć może nie sam wyścig, a bardziej kwalifikacje, to zawsze nie można tutaj narzekać na brak emocji. Tym razem nie udało mi się zrobić całego przygotowania, za co przepraszam, po prostu lekko byłem podchorowany, tak to delikatnie nazwę, a szkoda, bo chciałem Wam opowiedzieć i trochę o historii tego toru, gdzie się bardzo dużo wydarzyło. W końcu tor ma swoje wyścigi od pięćdziesiątego roku zeszłego stulecia, czyli dłużej niż w ogóle są oficjalne Formuły jeden zmagania. Chciałem Wam opowiedzieć o tym, co się działo na treningach, bo były super treningi, widać było, że kierowcy będą cisnąć. Na treningach czy na kwalifikacjach był jeszcze festiwal podłóg. Podłogę pokazywał Mercedes, podłogę pokazywał Red Bull, więc było też na co popatrzeć z punktu widzenia inżynierskiego. Od Q jeden Perez się rozbił, gdzie Hamilton z Sainzem ledwo awansowali albo rzutem na taśmę do Q dwa, czy w Q trzy o walce do ostatniego dosłownie odcinka, ostatniego zakrętu, gdzie Verstappen dosłownie w ostatnim zakręcie zdobywa pole position, pokonuje Fernando Alonso. I o trzecim Oconie, o tym wszystkim chciałem Wam opowiedzieć. Trudno. Nic na to nie poradzę. Lecimy z wyścigiem, co mam powiedzieć? Lecimy z wyścigiem. A wyścig o Grand Prix Monaco składa się najczęściej z trzech części. Jest to start, są to później pit stopy, a potem mamy zwycięzcę i dwie następne osoby na podium i najczęściej to są te same osoby, które startowały w pierwszej trójce i to zwykle w tej samej kolejności. No chyba że startuje ktoś z Ferrari z przodu, to faktycznie może go tam zabraknąć, przynajmniej w ostatnich latach. Tak więc wydaje się, że poza prestiżem i trudnością toru nie dostarcza zbyt wielu emocji, no ale właśnie, jest to najtrudniejszy chyba technicznie tor z wszystkich torów Formuły jeden, więc bardzo często wyjeżdżają na tor safety cary z racji, że bardzo często po prostu są tutaj jakieś wydarzenia, kolizje i samochody bezpieczeństwa nie są rzadkością. Do tej pory widzieliśmy dwadzieścia jeden safety carów pełnych i sześć wirtualnych na tym torze, co może procentowo wydaje się, że to nie jest taką dużą ilością na ilość Grand Prix, bo mieliśmy sześćdziesiąt dziewięć sztuk przed tym wyścigiem, ale jak zwrócicie uwagę na to, że formalnie samochody bezpieczeństwa dopiero występują, o ile dobrze pamiętam, od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, to ta liczba, procentowy wynik robi się już całkiem wysoki. Więc zawsze, kiedy mieliśmy tutaj samochody bezpieczeństwa, to oznaczało, że po pierwsze były jakieś kraksy, a po drugie, a po drugie strategią kierowcy mogli sporo nadrobić. Jak ktoś przeczekał innego, to mógł na przykład pojechać jeden pit stop mniej albo chociaż krócej.
Ten pit stop trwał, w sensie strata była mniejsza, no więc na to można było liczyć, bo średnio częściej niż co drugim wyścigu coś takiego miało miejsce, a też nierzadko zdarzało się coś innego. W tym wyścigu nie mieliśmy safety carów, ale mieliśmy właśnie coś innego, czyli pomoc z nieba, a więc deszcz. Deszcz padający w drugiej fazie wyścigu, pojawiły się pierwsze krople koło pięćdziesiątego okrążenia. Więc emocje były, tak wiem, że lubię to słowo, ale nie mam lepszego słowa po polsku niż emocje. Proszę się tutaj mnie nie czepiać, jeżeli chodzi o emocje, bo były emocje, dziękuję. Dzisiejszy format będzie trochę inny. Chciałbym trochę bardziej szczegółowo omówić wyścig, pewnie żeby nadrobić straty z tego, że czasowe, że nie dałem Wam szansy posłuchać mojego wspaniałego głosu i popatrzeć na mnie przed właśnie wyścigiem o Grand Prix Monaco. Natomiast zacznę od krótkiego omówienia całego wyścigu. Startujemy, najgorszy start z wszystkich Carlos Sainz, natomiast może nie z wszystkich, ale z czołówki na pewno. Lewis Hamilton atakuje go już za pierwszym zakrętem na podjeździe, ale nie udaje mu się, tu tam zdaje się dochodzi do lekkiego kontaktu i potem już niemal nic się nie dzieje, pomijając zakręt numer sześć, potem hairpin tam się mieści, zdaje się, i ogromny korek, dochodzi do wielu otarć i takich wydawałoby się, że za chwilę może coś wydarzyć. Lance Stroll trochę bezmyślnie próbuje się wcisnąć przed Albona, no ale potem już to, co zwykle w Monako, czyli odpoczynek. I może nie mieliśmy właśnie wielkich zderzeń, nie mieliśmy kontaktów wielu ze sobą, ale obić czy otarć już tak. Kraks może też nie było, to co mówiłem, safety carów nie było, ale kontakty były i potem walka z przyczepnością dostarczała sporo emocji. Zresztą ujęcia z onboardów niektórych kierowców pokazują, że naprawdę bardzo się starali, jechali na, na limicie, a odległości między kierowcami czy między sobą albo między ścianami a kierowcami nieraz przechodzili na centymetry, żeby nie powiedzieć milimetry i no dziwię się, że ten safety car w końcu się nie pojawił i nikt się poważnie nie rozbił, a jak będę później omawiał kilku kierowców, to pokażę też parę materiałów. Jak na Monako to mieliśmy całkiem sporą ilość manewrów wyprzedzania, bardzo fajne, bardzo fajne posunięcie tutaj Magnussena versus Sargeant. Zresztą zaraz później został Sargeant łyknięty jeszcze przez Strolla i Pereza. No, o nim też parę słów się znajdzie. Potem mieliśmy na przykład Sainza na jedenastym okrążeniu, który radośnie dyskutuje sobie z inżynierem o tym, że może by przycisnąć Ocona, po czym bach, wjeżdża w, w Ocona. Ja nie wiem, jakim cudem się nie załatwił chociaż Oconowi tylnego koła. Także w ogóle o odporności samochodów w tym wyścigu można by sporo mówić, bo tyle, ile otarć widziałem o ścianę, no naprawdę to nie, nie przypominam sobie, żebym tyle widział podczas jednego Grand Prix. Zresztą w kwalifikacjach to cały Max Verstappen podczas swojego najszybszego okrążenia trzy razy otarł się o ścianę, nic się nie stało. Więc naprawdę nie wiem, nie wiem, jak to jest możliwe.
Mieliśmy też kary chociażby dla Hulka czy dla Russella, który sobie radośnie, jak już zdążył się poślizgnąć i wypaść z toru, kiedy włączał się z powrotem do wyścigu, to nie zauważył, że Perez tam sobie już jedzie całkiem szybko, wymusił na nim pierwszeństwo, jakby to było w nomenklaturze drogowej i też nie wiem, jakim cudem te samochody się tam nie rozbiły. Były więc odłamki latające po torze, były latające skrzydła, ale jakimś cudem żadne auto nie, nie ukończyło wyścigu z powodu awarii takiej stricte technicznej, ale przy wypadku. No, były dwa nieukończone, dwa samochody nie ukończyły, ale z innych trochę powodów. W całym Grand Prix mieliśmy bardzo nierówną postawę kierowców. Niektórzy jechali doskonale, po prostu niemal zawody życia, niektórzy jechali fatalnie, że po prostu aż wstyd będzie mówić, ale w związku z tym, że każdy kierowca niemal czymś się wyróżnił, postanowiłem, że dzisiaj opowiem o każdym z nich parę słów i polecę całkiem od końca, bo najlepsze, najciekawszych, najlepszych kierowców zostawię Wam dzięki temu na początek i pewnie o tych chcecie słuchać najbardziej, żebyście musieli słuchać mnie dłużej. Dziękuję bardzo, lecimy z kierowcami. Na dwudziestej pozycji sklasyfikowany albo niesklasyfikowany Lance Stroll. To, co gość robi, to woła o pomstę <laughs> do nieba. Nie dość, że słabe kwalifikacje, kilka razy próbował atakować w tym wyścigu, ale tak kompletnie, większość tych ataków była tak kompletnie pozbawiona sensu, że ja nie wiem. Różnica między nim a Fernando jest tak ogromna, że w głowie nie mieści. No, ja rozumiem, że ojciec mu kupił zespół, bo ojca stać, ale na litość faraona, no, no dramat. Niewiele brakło, żeby, tak sobie teraz sprawdzam, tutaj mam notatki, by rozbił auto Magnussena na końcu trzydziestego siódmego okrążenia, zdaje się tak. Jeszcze Albona też mało nie rozwalił, tu sobie wyleciał czasem z toru, tu się uśliznął, tutaj macie, a wiecie co, na deser to macie takie podsumowanie, co, <laughs> które doskonale pokazuje, jak Stroll sobie radził w tym wyścigu, ostatecznie go nie kończąc. Magnussen. Poza tym wspominanym bardzo ładnym atakiem na Sargeanta, no nie pokazał zbyt wiele, ale też na obronę jego muszę dodać, że był jednym wielkim chodzącym, jeżdżącym eksperymentem wymiany opon. Najpierw trzymali go rekordowo długo na twardych oponach, kiedy wszyscy już zjechali po średnie co najmniej opony, a potem wymienili mu na pełne mokre opony, gdzie, dlatego to był eksperyment kolejny, gdzie po raz pierwszy Pirelli zgodnie z nowymi postanowieniami eko, czy jak to inaczej nazwać, ochrona środowiska, nie używamy kotłów grzewczych do rozgrzewania zim, e, Boże, zimowych, e, do rozgrzewania mokrych opon. I jakie to miało skutki? Ano takie, że na tych oponach, na pełnych deszczówkach nie dało się po prostu jechać. Stąd Magnussen bardzo słabo. Ostatecznie wycofał się, zjechał do boksu chyba dwa okrążenia przed końcem, no jeszcze go sklasyfikowali w każdym razie, ale tak to było z Magnussenem. Logan Sargeant. Do pewnego momentu był to dla niego świetny weekend.
Dobre kwalifikacje, dobre tempo i w treningach również fajnie mu się jechało i zaczął całkiem nieźle, aż na osiemnastym okrążeniu coś pękło, może nie dosłownie, ale został objechany przez Kevina Magnussena. Zaraz potem jeszcze na tym samym kółku Stroll i Perez również go objechali. No i co się okazało, że po prostu Sargeant nie umie dbać o opony. Graining mu nie dawał już jechać, był po prostu słaby, powolny i dopiero wymiana opon. Też nie rozumiem, bo wymienił najpierw, wydaje się, na twarde, potem na miękkie, potem jeszcze musiał wymieniać na deszczówki. No, generalnie ze strategią na pewno coś pomieszane. Gość ma jeszcze sporo nauki przed sobą. Nico Hülkenberg to jest kolejny, siedemnasty. Matko, poziom Haasa w tym, w ten weekend. Oni zapowiadali, że będzie super, ale jak, wy, jak było, no to, no to widać. Hulkenberg czy Hulkenberg, Hulk jechał w kratkę, raz coś ciekawego pokazał, innym razem coś spierniczył po całości, już nie, nie powiem tego inaczej. Kretyński atak na Sargeanta, gdzie mógł go po prostu rozwalić, ale znów pokonał Strolla gdzieś tam w jakiejś walce. No, no Hülkenberg to Hülkenberg i od niego się nie należy zbyt wiele spodziewać, chyba że są tu jacyś fani Hülkenberga, to bardzo przepraszam. To jest moje stanowisko dotyczące tego kierowcy. I teraz przechodzimy, słuchajcie, do asa nad asów, chociaż nie wiem, mógłby ze Strollem rywalizować. Sergio Perez. Nie dość, że rozwalił bolid w, w kwalifikacjach w Q jeden, więc startował z samego końca, to potem pokazał super umiejętności wyścigu. No, naciskać, naciskać chciał pewnie, ale frustrację było widać. Widać, że nie trzyma w ogóle nerwów na wodzy. Niby sprytnie chciał zaatakować Strolla, ale właściwie to mało nie wytrącił go z toru. Jeszcze Magnussena też chciał przetrącić mu tam tylne koła, urwał sobie kawałek skrzydła. No, w ogóle Kevin Magnussen to chyba najbardziej poszkodowany kierowca. Obijali go tak, biednego. <laughs> No w sumie żal mi go, że jeszcze tak skończył daleko. W każdym razie wracając do... A, właśnie, przypomniała mi się opinia, to chyba ojciec Pereza mówi, że Perez jest jak, jak Prost, zdaje się, tak? Boże, jak Prost. Nie wiem z której strony. Ja Prosta nie lubiłem, ale muszę mu oddać to, że był bardzo dobrym kierowcą. Perez nie jest ani półkę niżej, ani dwie półki niżej, ja nie wiem ile półek niżej. On ma po prostu dobre auto i czasami umie z niego korzystać, ale na pewno nie tutaj. Dla, też taka mała scena, to podsumowuje jego jazdę. Niech on się cieszy, że on nie rozwalił samochodu po raz kolejny w tym wyścigu. Mieliśmy fazę dramatów i może takich dwóch bardziej poszkodowanych. Teraz będą trochę lepsi i ewentualnie średniacy. To tak. Yuki Tsunoda skończył piętnasty. Mam ogromny problem z oceną, bo jechał bardzo dobry weekend i w ogóle większość wyścigu też jechał dobre, aż w pewnym momencie jak pada, zaczął padać deszcz, zaczął narzekać na hamulce i wydaje mi się, że to tu był problem faktycznie. Widać było, że ma straszny problem z dohamowaniami. Jechał na dobrej dziewiątej pozycji, aż nagle Przegrał z, najpierw z Norrisem, potem przegrał z Piastrim. I tak wypadł z punktów i spadł aż na piętnastą pozycję, także ta końcówka słaba, ale myślę, że coś tu było na rzeczy z tym jego bolidem. Albon sumarycznie solidnie pojechał, chociaż gdzieś tam się chyba rozbił w treningu, jeżeli dobrze pamiętam, ale słaba strategia zespołu na pewno w jego przypadku. Znowu z tymi oponami, być może to Williams ma problem z grainingiem, czy tam z obsługą tych opon, szczególnie średnie, średnim dawało się to we znaki. No i dopiero po wymianie opon gdzieś tam udało mu się zacząć przesuwać. Najpierw ta strategia kosztowała go sporo, ale potem trochę nadrobił i moim zdaniem zrobił co mógł. Guan Yu Zhou i znowu kolejny kierowca, gdzie nie bardzo wiem co powiedzieć. Dla mnie był taki trochę przezroczysty. Nie umiem sobie właściwie przypomnieć, co, coś on w ogóle zrobił. Na, wiem, że jedyne co na pewno dobrze zrobił, to awansował o sześć pozycji, tylko nie wiem z której strony, czy to ze względu na to, że tak dobrze jechał, wątpię, raczej ze względu na to, że wymieniłem tych kierowców, co byli za nim i choć startował z dziewiętnastej pozycji, no to plus sześć pozycji. Nyck de Vries wreszcie solidnie, wreszcie dojechał, wreszcie nie rozbił samochodu i nieźle w kwalifikacjach, a teraz też awans na dwunastą pozycję, więc w końcu, a no i w końcu przed swoim kolegą z zespołu, chociaż tutaj, no tak jak mówię, nie wiem, czy nie było problemów technicznych z Yukim. Valtteri Bottas, druga Alfa, no też awansował o cztery pozycje, myślę, że też solidny wyścig, ale też trochę przezroczysty. Nie widziałem żadnych spektakularnych manewrów ze strony Valtteriego, ale może to tak Valtteri ma, on po prostu, nie wiem. W kwalifikacjach często prezentował bardzo dobre tempo, jeszcze pamiętam przecież w Mercedesie jak jeździł, a teraz nie widziałem tego. No i mamy top dziesięć. Pierwsze brawa, brawo Piastri, jestem bardzo zadowolony. Zdecydowanie najlepszy debiutant, przynajmniej z tych dzisiejszych, którzy jechali na Monte Carlo. Pokazał, ile się dało, wycisnął z tego samochodu, jechał, często trzymał się tempa Lando Norrisa, choć ostatecznie trzeba zwrócić uwagę, że Lando faktycznie jeden pit stop więcej pojechał, to mieliśmy takie długie okresy, w których ta, ta przewaga Lando nie rosła nad nim zbytnio, więc jechał rozsądnie, bezpiecznie, solidnie, a tam gdzie było trzeba dociskał. Jestem bardzo zbudowany jego postawą. Kolejny kierowca, który solidnie pojechał, to właśnie team partner zespołu Piastriego, a raczej pewnie powinienem mieć, mówić to odwrotnie, czyli Lando Norris. Bardzo solidnie, pewnie niewiele mógł więcej zrobić, chociaż błąd strategiczny zespołu z wymianą opon kosztował go sporo, bo nawet myślę, że mógłby dojechać na około piątej pozycji, jakby nie zafundowali mu, kiedy deszcz, nie było wiadomo już, że będzie padał deszcz, to oni wymienili mu opony na kolejne sliki. W efekcie musiał zaraz potem zjechać jeszcze raz do boksu i wylądował za swoim partnerem zespołowym. Natomiast potem wyprzedził chociażby Tsunodę i swojego team partnera również. No, dojechał tam, gdzie mógł najwyżej w tych, w tych warunkach, więc bardzo solidny występ Lando in plus po prostu. Dobra, i lecimy z następnym asem w cudzysłowie. Tyle było dobrych. Nie no, będą jeszcze.
Carlos Sainz to ja kiedyś go bardzo lubiłem, ale z każdym wyścigiem lubię go coraz mniej. Robi się chamski. Jeszcze te odzywki do inżyniera, dyskusja. Najpierw to, co mówiłem, że dyskutuje, czy jakby tu pocisnąć Ocona i się zagapił i wjechał Oconowi w tyłek. Potem jeszcze jechał na dobrej pozycji, ładną walkę może z Oconem toczył, faktycznie, ale no nie udało mu się go zaatakować. Przynajmniej jeden miał atak taki kompletnie na oślep jeszcze, właśnie na Ocona. Dyskusje, narzekanie na inżyniera przez mikrofon i to taka jazda już gruba, że dlaczego taka strategia, że wypominanie, że rok temu to samo było, no nie, no, nie, no kompletnie mi się to nie podobało. Dramat. Mogłem zacząć właściwie od tego, że już zaczął, że w drugim treningu rozbił auto, ale nie było aż tak źle, bo miał jakieś tempo wyścigowe, ale to, co zrobił, potem jeszcze błąd pod koniec, gdzie miał szansę dojechać wyżej, ale wpadł w poślizg, wypadł z toru, został wyprzedzony przez Mercedes, przez swojego zespołowego kolegę, no bez sensu. Ech. A jeszcze jedno. I narzekał na, co się, na wszystko, co się da w wywiadzie, po to było nie tak, tamto nie było tak, tutaj mu złą strategię dobrali, tu źle wypuścili, tu źle wyliczyli. W ogóle w kwalifikacjach też narzekał na wszystko, tu na korki, tu że inżynier. Owszem, w Ferrari jest źle, ale Carlos Sainz dla mnie to był najgorszy element Ferrari w ten weekend. Niech się w ogóle cieszy, że, że w ogóle ukończył ten wyścig i uważam, że i tak dostał za dużo punktów za tę ósmą pozycję. Powinien w ogóle być poza punktami. Ach. Przechodzę dalej. Siódmy Pierre Gasly, bardzo solidnie, choć nie pokazał niczego wielkiego, ale trzeba zwrócić uwagę, że kwalifikacje też były solidne, w ogóle cało, całe Alpine bardzo, no nie wiem, poprawki też jakieś zdaje się były, bardzo się dobrze pokazało, zresztą przejdziemy za chwilę do jego kolegi z zespołu, więc Gasly solidnie, bronił się tam zaciekle przed właśnie później Sainzem, kiedy ten wpadł w poślizg rzeczony. No i co? Zaczynał na siódmej pozycji, skończył na siódmej pozycji, okej, w porządku. Charles Leclerc, pozycja numer sześć, zbliżamy się do czołówki na szczęście, bo już mi się nie chce gadać o tych najgorszych. Po tym, że dostał karę w kwalifikacjach za blokowanie Norrisa, bardzo słusznie, że ją dostał, bo Norris miał szansę na wyższą pozycję startową w tym wyścigu. Startował z pozycji szóstej i skończył na pozycji szóstej. W kwalifikacjach było widać, że miał tempo, ale w wyścigu tego już nie było widać, no więc idziemy dalej. Taki średniak, choć no, w porównaniu do Sainza, o matko, to poziom światowej klasy. Potem mamy George'a Russella i znów mieszane uczucia, ponieważ z jednej strony awansował aż o trzy pozycje w stosunku do pozycji startowej, co gdzie zwróćcie uwagę, że startując z ósmej jest y, trudniej awansować na piątą niż na przykład z dwudziestej na siedemnastą.
Jednak i poziom wyższy, a jeszcze na torze takim jak Monaco ciężko się wyprzedza. Więc to jest plus. Z drugiej strony ten wyjazd wspomniany, za, co, za który dostał karę. Po wyjeździe z pit lane wpada w poślizg na tych mokrych oponach. Nie dość, że dostał prezent od losu, bo pojechał na dobrej bardzo strategii, na jeden pit stop mu się udało pojechać, tylko po intery, czyli po przejściową mieszankę zjeżdżał. Jak zjeżdżał na ten pit stop, zjeżdżał na podwójny pit stop razem z Lewisem i był przed Lewisem. Właśnie dzięki temu, że Lewis musiał drugi raz zjeżdżać i był już za nim, a Russell wytrzymał na swoich twardych oponach, Lewis startował na średnich. Więc ma prezent od losu i jedzie przed Lewisem, <laughs> po czym wpada w poślizg i Lewis go wyprzedza i radośnie jeszcze wyjeżdża z toru, także niech się cieszy, że przeżył ten wyścig po tym, jak Perez w niego uderzył i to oczywiście tutaj była wina ewidentna Russella. Dostaje za to pięć sekund kary bardzo słusznie. I potem kolejna rzecz, no, że dość ostro na zespół naciskał, żeby go Lewis puścił, żeby miał te pięć sekund przewagi nad Leclerciem, gdzie miał wtedy już dziesięć sekund przewagi. Zespół słusznie nie nakazał Hamiltonowi puszczenia go. No a potem zaraz zresztą Russell stracił tempo i Lewis jechał tuż za Oconem, a Russell stracił i tracił i tracił. No więc mieszane uczucia, wynik dobry, dużo lepszy chyba niż jazda. Lewis Hamilton. Nie dlatego, że jestem jego fanem, naprawdę moim zdaniem to był jeden z kierowców wyścigu. Jako jedyny nie widziałem, żeby naprawdę gdzieś się obijało ściany, jechał bardzo pewnie, bardzo solidnie, również w tych trudnych warunkach, chociaż narzekał w pewnym momencie przez radio, że jest trochę niebezpiecznie. To mi się bardzo podobało. Dobrze się to oglądało. Jak ktoś popatrzy sobie na onboardy, ja sobie lubię popatrzeć po wyścigu na onboardy, szczególnie w takich jakichś newralgicznych momentach, to widać było, że on czyha na błąd, Russell popełnił błąd, siup, Sainz popełnił błąd, siup i załatwiony. Ocon nie popełnił błędu, no więc nie było siup, próbował naciskać Ocona, ale mu się to nie udało, nie było powtórki, zdaje się, z Japonii z zeszłego roku, gdzie była walka o czwartą pozycję. Nie, żebym sprawdzał, po prostu pamiętam, jak komentatorzy <laughs> mówili w czasie wyścigu o tym. I słuchajcie, dochodzimy do perełki. Jak mówiłem, jeden z kierowców wyścigu, ale jeżeli miałbym ogłosić kierowcę wyścigu, dla mnie Ocon. Wybitna jazda od kwalifikacji przez cały wyścig, jechał bardzo pewnie, bardzo solidnie, mimo że go chciał staranować Sainz, to ocalał z tego, to też szczęście dla samochodu. Nie dał się Hamiltonowi, kiedy było trzeba, docisnął, była taka sytuacja z boksami, że miał słaby pit stop, ale na tyle wcześniej przycisnął, na tyle zaoszczędził opon, że na czas, kiedy te dwa okrążenia miał straty między pit stopem swoim, a Leclerca i Hamiltona, którzy byli za nim wówczas, to spokojnie nadrobił tę stratę i był bezpiecznie wyjechał, mimo że miał dużo gorszy pit stop właśnie od wspomnianych dwóch kierowców. Między pięćdziesiątym trzecim a pięćdziesiątym czwartym okrążenie miał takie za sobą ataki Sainza, takie wściekłe ataki, to było widać, że Sainz po prostu ciśnie i to bez, bez obciachu żadnego i tam wyleciał z zakrętu gdzieś, Sainz, znaczy ściął sobie zakręt i tak dalej, a Ocon jechał jak profesor. Bardzo dobry weekend Ocona, zdecydowanie dla mnie kierowca tego wyścigu. Potem mamy Fernando Alonso, co tu dużo mówić. Tu strategia może i go mogła załatwić. Moim zdaniem, znaczy tak jak mówili w wywiadach po wyścigu trzy, on coś, nie, on mówił trochę inaczej, ale z kimś, nie pamiętam teraz z kim tam był wywiad po wyścigu, była mowa o tym, że strategia była zaplanowana, że po prostu mieli obliczone, że mają tak bezpieczną przewagę nad trzecim wówczas chyba Leclerciem jadącym, że spokojnie mogą sobie pozwolić na dwie zmiany opon, a chcieli zaryzykować. Mi się podobała ta strategia, dlatego że była szansa, żeby wyjechał na slickach, czy tam na średnich oponach w tym przypadku, bo na miękkich to chyba jedna osoba tylko zdecydowała się w, cza- w czasie całego wyścigu jechać, na średnich oponach, kiedy inni zmieniali na deszczówki. Jeżeli ten deszcz przestałby padać od razu, albo padałby tak mało, żeby te deszczówki wyciągały ten deszcz z toru, to była realna szansa, żeby Alonso na tych interach miał niesamowicie dużo lepsze tempo. Podjęli więc ryzyko, nie udało się, ale ryzyko było stosunkowo niewielkie. Uważam, że dużo większe szanse miał na to, żeby w ten sposób wygrać, niż żeby wygrać od razu zmieniając na przejściówki. A w kwalifikacjach dał oczywiście z siebie wszystko, doskonałe okrążenie kwalifikacyjne, ogólnie świetny weekend Fernando, również jeden z kierowców tego i wyścigu, i weekendu. No i Max Verstappen, zwycięstwo, pole position, najszybsze okrążenie, dociśnięte tak do, do bólu. Ja nie wiem, jak on tego auta nie rozwalił w kwalifikacjach, nie wiem, chyba wspominałem tam w zapowiedzi, że trzy razy się obił na swoim okrążeniu. Tutaj też się obijał, zaryzykował, dłużej przetrzymał średnie opony, natomiast to, co zrobił z zarządzaniem średnimi oponami, gdzie wydłużył zmianę opon, opóźnił o dwadzieścia ponad okrążeń. Zresztą mówił w wywiadzie, że przejechaliśmy na tych średnich oponach niemal dwa razy dłużej niż planowaliśmy. On dopiero na pięćdziesiątym piątym okrążeniu zjechał do boksu, gdzie Pirelli szacowało żywotność średnich opon na maksymalnie trzydzieści okrążeń, a cały czas kontrolował Fernando za sobą, cały czas było widać, że pilnuje bezpiecznych dziesięć sekund. I poza tym fragmentem, że jedno okrążenie wcześniej mógł zjechać już po te średnie opony, to błąd moim zdaniem zespołu. Bardzo dobry wyścig i kolejny raz, no to co tu mówić, mamy już trzykrotnego mistrza świata, przynajmniej tak to w tym momencie wygląda. Koniec podsumowania kierowców, wyścig.
Bardzo dobry, trzymał w napięciu, właśnie mimo, że to było Monte Carlo, to moim zdaniem było doskonale się to oglądało, szczególnie drugą część wyścigu. Od pit stopów naprawdę, po prostu cały czas jakieś wydarzenia. Bardzo ciekawe było, jak właśnie oglądaliście z uwagą, jak kierowcy zmagają się z przyczepnością, gdzieś co chwilę poślizgi, co chwilę jakieś zderzenia. Ja naprawdę cały czas w napięciu czekałem, no mówię, no niemożliwe, żeby to, to przetrwał ten samochód, a tu te samochody jakieś pancerne w tym wyścigu były. Obicia o ścianę, nieważne, bandy leciały kawałki, ale samochody się trzymały mocno, poza kilkoma przypadkami urwanych skrzydeł. To nie było tak naprawdę wielu szczątek na torze. Co tu dużo mówić, no, świetne zawody, dowiózł weekend w Monako. Żałuję jeszcze raz Wam powiem, przepraszam, że nie dałem rady zrobić tych materiałów z zapowiedzią. Za tydzień kolejny wyścig Barcelona i teraz w Barcelonie istotne jest to, czy te poprawki Mercedesa się sprawdzą, bo właśnie o tym też miałem mówić, że przywieźli ogromne poprawki tutaj, ale o nich powiem w takim razie przed Barceloną, ale niemniej jechali tutaj na wyczucie kompletne, bo tych poprawek to jest taki tor, na którym nie było szans ich realnie sprawdzić. Toto Wolff coś takiego chyba powiedział, że ważne, że nie było gorzej. No właśnie, <laughs> to jest tak, to już jest dobry znak, ale co Mercedes pokaże, zobaczymy. Tym razem Alpine pokazało bardzo dużo. Ciekawi mnie, czy utrzymają tempo. Ciekawi mnie, jak Aston, bo oni tam też jakieś drobne poprawki szykują. No i co? Mam nadzieję, że wreszcie ktoś wygra inny niż Red Bull, bo znaczy ja wiem, kto mam, ja bym powiedział, kto mam nadzieję, że wygra, ale nie wszystkim się to spodoba, więc niech będzie ktoś inny. Już nawet wolę, żeby wygrał, nie wiem, Fernando, żeby wygrał Leclerc, niech wygra Russell nawet. Tylko błagam, nie żaden Red Bull, bo będzie za nudno. Dobra. Słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę, jeszcze raz przepraszam za moją formę i do zobaczenia za tydzień. Dzięki, kciuki w górę. Konrad z nad Okrągłego Stolika żegna Was czule. Do zobaczenia. Cześć!